Mówił, że nie ma po co żyć. Tłumaczył się, że nie ma nic, bo stracił dom i młodzieńcze sny. Nie miał siły, by opanować łzy. Kolejny dzień nie cieszył go i nie czekał na pierwszy promyk słońca, nie uśmiechał się, wciąż ocierał łzy. Myślał, jestem sam, może jestem zły.
Nie wiemy, kim jest, ani jak się nazywa. Wiemy tylko, że jest z czekolady. Mówią o nim Chocolate Man i że niesamowicie działa na kobiety. Popatrzmy na ten niezwykły fenomen w reportażu Anny Nieznalskiej.
Zaczęło się od skandalu. Krążący od paru dni po internecie film z relacją z pidżama party z udziałem Chocolate Mana został zarejestrowany przez przypadkowego przechodnia i już zyskał sobie sporą popularność. Wydarzenie odbiło się szerokim echem w prasie i poruszyło opinię publiczną.
Dzień dobry.
Niedobry, bo wyszłam na balkon, chciałam wygonić gołębie. K***a. Wychodzę na balkon, naprzeciwko k***a, sześć i tańczą, k***a. Titiri, titiri, titi, odstawiają, titiri, titi, k***a, między nimi k***a, czarny koleś. Nie wiem, czy czekoladą był wysmarowany, bo się kleiły do niego jak te pszczoły do miodu.
Udało nam się dotrzeć do jednej z uczestniczek imprezy.
Poczułam nagle taki impuls, taką siłę, która po prostu mnie opętała w pewnym momencie. To był Chocolate Man.
Sprawą zajęła się policja.
Tak, pracujemy właśnie nad portretem pamięciowym.
Od tego incydentu odnotowano wiele kolejnych tajemniczych przypadków uwiedzenia czekoladą. Kobiety nie mogą się oprzeć czekoladowej pokusie. Spróbowaliśmy wyjaśnić ten fenomen. Eksperci są zgodni.
Czekolada jest znanym od stuleci afrodyzjakiem. Daje siłę do igraszek miłosnych, potęguje pożądanie, a jej zapach jest bardzo dobrym wstępem do rozpoczynania pieszczot.
Chocolate Man dorobił się także własnego fanklubu.
Cześć dziewczyny.
Cześć. Odkąd zaistniał, na rynku pojawiło się mnóstwo podróbek.
Sprzedajemy dużo rąk, nóg, trochę mniej uszu, nosów. Wczoraj przyszła klientka i kupiła 20 nóg z wisienkami.
Skąd się wziął Chocolate Man, który zdążył się już dorobić tak gigantycznej rzeszy fanek w internecie?
Podejrzewamy, że to zjawisko może mieć jakiś związek z nowym, czekoladowym zapachem Axe Dark Temptation, produkowanym właśnie w tej fabryce za moimi plecami. Niestety, rzecznik firmy odmówił nam komentarzy. Dla TV Info Anna Nieznalska.
Ale ugryzłam.